Witamy Państwa z dachu jednego z najpiękniejszych hoteli spa nad polskim morzem, hotelu Mera Spa w Sopocie. Panie Krzysztofie, gratuluję serdecznie. Pierwsza nagroda w konkursie Spa Prestige Design Awards 2016.
Serdecznie dziękujemy. Cieszy nas bardzo, iż nasz hotel znalazł uznanie w oczach specjalistów z dziedziny spa.
Co wyjątkowego w hotelu Mera Spa?
Nasz hotel jest położony bardzo blisko plaży. Jeden z licznych hoteli nad polskim morzem. Bezpośrednio z hotelu jest dostęp do morza. Dodatkowo mamy basen na dachu, bar również tuż obok basenu, przepiękne widoki z dachu. Dodatkowo największe spa, można powiedzieć, na wybrzeżu, 35 gabinetów zabiegowych, jacuzzi wewnętrzne, zewnętrzne, sauny, duża strefa wellness basenowa.
Przepięknie, naprawdę.